Muszę wszystkich ponagrywać pamiątkowo.
Oni zrobią. Jest wyżerka czy nie ma? Jest.
Robię wam poglądówkę, kto jest kto. Potem łatwo tworzyć sobie, prawda? Tylko dorwać jeszcze nazwisko, no bo tak to spotykam kogoś.
Aparacik masz?
Kompaktowy, najwyższy model z kompaktów. Już wyżej to tylko lustrzanki są. Fuji 9500 i na 9600 za przystani. Na drogi chyba koszt produkcji. Filmy i zdjęcia.
Ja teraz lustrzankę sobie chcę kupić. Nikona.
Ale nie można robić filmów. To jest mały mankament, a tak to zrzut wszystkiego i dzisiaj mamy.
Bo aparat jest od zdjęć, od filmów jest kamera.
No niby tak, ale...
ATZ nie może być. No ja mam. Dostał pan wcześniej, gdy jeszcze tego ktoś się mało doczytał szczegóły przepisów i dawali wszystkim, lotnisko, lądowisko. Ja uważam, że nawet lądowisko powinno się należeć, bo ATZ jest strukturą bezpieczniejszą. Ja jestem za ATZ-ami dla każdych lotniska i lądowiska. Nie, to więc my akceptujemy pomiędzy, jeśli jest trójstronny porozumienie.